Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce, odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz rozmawiający z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie, Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie. Jest wiele ciekawych momentów tej liturgii słowa, na które można byłoby zwrócić uwagę, natomiast chciałbym, abyśmy może w tej w tajemnicy przemienienia Pańskiego przede wszystkim zobaczyli Bożą chwałę. No dobrze, ale jak człowiekowi w dwudziestym pierwszym roku, w dwudziestym pierwszym wieku powiedzieć o Bożej chwale? Moi drodzy, zastanawiając się nad tym problemem, stwierdziłem jedno, że akurat tak się złożyło, że dzisiaj jest też pierwsza niedziela miesiąca, a więc w sposób szczególny chcemy, można powiedzieć, tutaj bardziej przylgnąć do tego ołtarza ze względu na Jezusa, tego żywego, prawdziwego, to znaczy obecnego w Najświętszym Sakramencie. I właściwie nie mogę wyciągnąć z kieszeni tej Bożej chwały i powiedzieć wam, to jest Boża chwała. I nie zamierzam tego robić. Natomiast bardzo głęboko wierzę, że Boża chwała jest zawsze tam, tak jak Pan Jezus powiedział, gdzie dwóch albo trzech się modli. To jest Boża chwała. Ale bardzo często myślimy sobie tak, a ten y, dziecko krzyczy, ktoś tam jeździ z wózkiem, a ci nie mają zbyt dobrych perfum, a dzisiaj jest gorąco. I bardzo często to, gdzie dwóch albo trzech jest zgromadzonych, zamiast pomyśleć, że to jest, wypełniamy tę przestrzeń Bożą, bo przecież nie przestrzeń, przestrzeń proboszcza, Wypełniamy przestrzeń Bożą Bożą chwałą. Każde Twoje amen, jeżeli jest powiedziane oczywiście świadome. Każde Twoje wysławiam Cię Boże, Ojcze nasz, zdrowaś, czy jakakolwiek inna modlitwa, to jest jedna wielka Boża chwała. Masz świadomość tego? To tak jest, naprawdę. To Bóg jest zainteresowany, bo daje nam łaskę, a my odpowiadamy czym? Wiarą. Bóg łaską swoją nas uzdalnia. I nawet gdybyś ty nie umiał, nie umiała się modlić, to przypomnij sobie, to Duch Święty modli się w tobie. Dlaczego? Bo ty przychodzisz i dajesz wolną wolę swoją. Panie Jezu, chcę. No wszystko mnie denerwuje. Wszyscy mnie denerwują dookoła, także ksiądz, który tam coś mówi. I może być taka sytuacja. Ale jeśli ty w sposób świadomy i dobrowolny mówisz, chcę Bożej chwały, chcę dołożyć się do tej wspólnoty wiary kilkuset osób tutaj w świątyni Opatrzności Bożej, to ta chwała jest. Mało tego, jeśli by nas było dwoje, troje, to On jest w nas i On chce tej chwały. I wiem, że czasami może ktoś jest bardziej zainteresowany na przykład zegarkiem w tej chwili albo czymkolwiek innym, jakimś telefonem, czy jakimiś es em esami. Czy to będzie Boża chwała? Nie odpowiadam na to pytanie, bo nie wiem. Bo tak naprawdę nie wiem, co się dzieje w, w sercu tego człowieka, bo nawet może sobie gdzieś tam na tym zegarku gdzieś tam kombinować, a może gdzieś jednak to serce jest blisko Pana Jezusa. I mimo, że na zewnątrz może nie chce powiedzieć, a jednak myśli o tej Bożej chwale. Może nie nazywa jej tak, ale to jest Boża chwała. I już kończę. Dlaczego? Ponieważ ta największa Boża chwała dzieje się właśnie tutaj na ołtarzu. I dzisiaj w pierwszą niedzielę miesiąca znowu też was chcę zaprosić do tego, byśmy tę Bożą chwałę oglądali naszymi oczyma. Za chwilę Pan Jezus w Najświętszym Sakramencie właśnie w monstrancji będzie. Możemy oglądać Bożą chwałę. Czy macie taką świadomość, że jesteśmy w sytuacji Piotra, Jakuba i Jana? Oni obejrzeli cząstkę tej chwały. Nasza cząstka to jest biały chleb, symbol świętości. Tak. Jeśli uwierzysz w to, to będziesz miał światło w sercu swoim i w swoim życiu i będzie się święciło, zwłaszcza wtedy, kiedy będzie ciemna noc w twoim życiu.
Wierzę w to głęboko i ufam Panu Jezusowi. I dlatego już teraz was zachęcam do tego, by jeśli ktoś już planował, że tylko po Komunii Świętej pójdzie do domu, zostań i popatrz na chwałę Boga obecnego w Najświętszym Sakramencie. A jeśli ci będzie mało, to przyjdź w tygodniu. Stań przy tabernakulum, uklęknij czy stań i pamiętaj, że to jest Boża chwała. To jest żywy, prawdziwy Bóg, człowiek, Jezus Chrystus, który mnie i ciebie odkupił i nieustannie chce ubogacać swoją świętością.